Cześć, witajcie, z tej strony wasz ulubiony youtuber, czyli ja, czyli Mike, tak? Witam was w kolejnym odcinku z GTA 5 Mythbusters, Pogromcy Mitów. Na dobry początek tego odcinka napijmy się troszeczkę wina. Ten odcinek, jak widzicie, jest troszeczkę inny. Jest on z Grand Theft Auto Online. Tak, no cały czas siedzimy w tej fabule, to może zrobię chociaż jeden odcinek taki z Grand Theft Auto Online. Tutaj możemy się polansować w jakichś super furach, w moim apartamencie, jednym z pięciu, czy tam w moim domu, jednym z pięciu. No prawda, tego typu rzeczy. No i cóż, no co ja tu mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że zostawicie po sobie dużo aktywności pod tym odcinkiem, ponieważ widzę, że ta seria traci niestety na aktywności, a no jak traci na aktywności, no to może trzeba by ją skończyć, no nie wiem. To już zależy od was. W każdym razie, no tak jak mówię, prosię was tylko o zostawienie jakiejś aktywności, jeżeli chcecie tą serię. Jeżeli nie, po prostu powiedzcie. I ja już się zamykam, lecimy z mitami. Bo w sumie od tego jest ta seria, tak? No, także elo. Wiecie, jak mówiłem o lansowaniu się w najlepszych furach w tej grze, no to wiecie, ja nie żartuję, no. Ja z takich rzeczy nie żartuję, proszę bardzo, tutaj mamy najlepszy skuter po prostu w tej grze. No jego prędkość maksymalna wynosi całe 32 kroki na godzinę. No w sumie jak tak teraz patrzę, to może więcej, nie ma niestety licznika w głowie. No w każdym razie jest to bardzo fajny motor, właściwie skuter, polecam go serdecznie. I bardzo fajnie wygląda w takim chromowanym lakierze. No ale dobra, my tu gadu gadu, lansujemy się, ale trzeba przejść do mitu. A mit numer 1 w dzisiejszym odcinku nadesłał Hubert 497. Mówi o tym, że kiedy na motorze będziemy w łzawiącym gazie, to będziemy tracić życie. Rozwiązanie tego mitu jest oczywiście bardzo proste. Musimy je najpierw sprawdzić. Musimy sprawdzić, jak to wygląda. Gdzie jest gaz? Tu jest gaz łzawiący. No, w skrócie mówiąc, wiadomo, jak będziemy w gazie, na motorze, to będziemy tracić życie. Zobaczmy, co z tego będzie. No, mit wygląda bardzo legitnie i prawie umarłem. No, w każdym razie mit mogę z pewnością uznać za potwierdzony. Znajdujemy się właśnie na lotnisku międzynarodowym w Los Santos. Jest to prawdopodobnie najbardziej strzeżone miejsce w tym mieście i ogólnie w całym GTA. I jesteśmy tu nie bez powodu, ponieważ Rejsi, czy tam Rejsi, nadesłał mit o tym, że kiedy będziemy chodzić koło policji i ogólnie no tak koło niej krążyć, to zaczną nas gonić. Tak więc mamy tutaj dwóch panów policjantów, będziemy sobie koło nich chodzić, jakoś tak koło nich krążyć. Prawda, zobaczymy, co się stanie.
Dzień dobry. Witam, jak tam samopoczucie? Jacyś mało rozmowni, ten to tutaj fryzura napazdana, a ten drugi to z czapką, to jak to tak z czapką? No bez przesady, panowie. Już tu ciepło jest. Gotujecie się w tej czapce. O, nawet go lekko popchnąłem. Okej, zaczęli się wkurzać. Ale wygląda na to, że to nic nie daje. Nie, może jak zacznę biegać tak wokół. Ciekawe. Nie powiem. Wydaje mi się, że podobny mit już kiedyś był w serii, ale nie jestem pewien. Dios mio, motherfucker. No i co? Okej, wygląda na to, że mit jest teoretycznie prawdopodobny, ponieważ samo tam kręcenie, chodzenie koło nich nic nie daje, co zresztą mogliście zauważyć, dopiero kiedy się ich tak zaczepiło, popchnęło, no to dopiero wtedy zwrócili uwagę, a tak to mieli <laughs> zwyczajnie mówiąc wyjebane. Także myślę, że możemy uznać ten mit za prawdopodobny. No, byłoby to całkiem spoko, całkiem takie legitne ocenienie sytuacji. Okej, właśnie podjebałem komuś auto z ulicy. No i nazywa się ono jak? Fathom. Fathom, tak. Bardzo fajna nazwa samochodu. W każdym razie do następnego mitu musimy je zabrać na nasz poligon testowy. No, powiedzmy, że on się znajduje tutaj. Jeszcze tak ładnie sobie może zaparkujmy, żeby nie było, że ja jeździć nie umiem albo coś, że parkować nie umiem. Ja umiem, tylko mi się nie chce. To jest <laughs> bardzo ogólnie trafne stwierdzenie, do wszystkiego pasuje. Najmniejsza z tym. W każdym razie Hubert49 nadesłał kolejny mit i mówi on o tym, że kiedy strzelimy w szybę pojazdu, to przebijemy naraz dwie szyby, czyli w sensie od drzwi do drzwi, czyli no w sensie tą i w sensie tą tutaj, po drugiej stronie. Nie napisał tylko z jakiej broni, dlatego może użyjmy zwykłego jakiegoś karabinu szturmowego. No i let's find out. No, ewidentnie jest tutaj dziura, ja już tutaj widziałem ślad na ścianie, celując w to. No w każdym razie przebiliśmy. Dziura jest ewidentnie na wylot, może zrobimy sobie na zbliżenie ze snajperki. Zaawansowaną lunetą, o proszę. Perfecto. Perfecto, amore mio, konie bio i wszystko. No i mit kolejny zostaje potwierdzony.
Wszystko co dobre kiedyś się kończy, tak mawiał klasyk, no i tak mawiam teraz ja, gdyż czas na ostatni mit w dzisiejszym 33 odcinku tej serii. Nadesłał go Hubert497, no jest to już trzeci jego mit w tym odcinku. I mówi on o tym, że kiedy strzelimy przy policji, mamy od razu dwie gwiazdki pościgu. Cóż, wygląda ciekawie ten mit. Zobaczmy, pistolet bojowy. Użyjmy zwykłego pistoletu. Ała, fuck. W każdym bądź razie, no jak widzieliście, strzeliłem przy policji. No i miałem tylko jedną gwiazdkę pościgu. Pytanie tylko teraz, co rozumieć przez przy policji, bo strzeliłem w sumie za policją. No nic, zaraz sprawdzimy to dokładniej. No cóż, na szczęście policji na tym lotnisku jest bardzo dużo i nie musiałem ich długo, długo szukać ogólnie <laughs> rzecz biorąc. Dlatego jesteśmy teraz przed dwoma policjantami i strzelamy. No i dalej jedna gwiazdka. No i co? No i tyle. Aczkolwiek myślę, że tutaj może gdybym strzelił tak w kierunku policji ogólnie, może wtedy by coś to dało. Dobra, nie będę czekał, aż ten koleś mnie zabije, albo w sumie poczekam. Hehe. Ale ty też zginiesz. No albo nie. Dobra, w każdym razie sprawdzimy ten mit po raz jeszcze trzeci. Na trzeci inny sposób. Jeżeli teraz nie będzie tych dwóch gwiazdek, no to myślę, że mit można uznać w 200% za obalony. A proszę, a proszę. Czyli jednak strzelanie w kierunku policji coś daje. Policja jest bardzo wyczulona tutaj w tej grze. Bardzo, bardzo jest dobrze traktowana, prawda? No i dlatego kiedy się w nią strzela, no to są dwie gwiazdki od razu. Dlatego no Hubert tutaj napisał, że przy policji. Nie napisał dokładnie czy przed, czy za, czy w kierunku policji. Dlatego myślę, że możemy to uznać jako mit prawdopodobny. Drugi już w dzisiejszym odcinku. Wow. Dawno ogólnie mitów żadnych prawdopodobnych nie było, a dzisiaj dwa się trafiły. Coś niesamowitego, czyż nie?
You'll be keeping me near.
Cześć, witajcie w specjalnym wydaniu Carl Johnson Show. Jak pewnie wiecie, Polska zaliczyła ostatnio historyczny występ na Euro. Polacy nie tylko wyszli z grupy, ale doszli do ćwierćfinału, w którym przegrali po ciężkiej walce. Z tej okazji cała ekipa Carl Johnson Show składa najszczersze gratulacje polskiej reprezentacji. Ale co to za show bez show? Teraz zaśpiewam fragment naszego nowego hymnu piłkarskiego.
Szczęsny się połamał, Fabian Zero z tyłu, nikt nie mówi nic, Piszczek tam na prawej, biega w te i we w te niczym na polu dzik, no a obok nasz gladiator, każdy dobrze wie to Glika na lewej, jak z nut nam gra Artur Jędrzejczyk. Bum tararara, euro nadal trwa, kogo chcesz dziewczyno, ja wiem, Pazdana, Niemcy, Ukraina, nikt nas nie zatrzyma, bójcie, bójcie się Pazdana o.
Tak! Trzy razy tak, brawo!
Dobra, tak więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Mam nadzieję, że go doceniacie, <laughs> że moją twórczość ogólnie. Pamiętajcie o aktywności. Zapraszam na grupę facebookową Mythbusterów Majka. Zapraszam do ekipy Mythbusterów na Social Clubie. To jest ekipa, z którą na pewno, no jeżeli ktoś tam będzie w ogóle aktywny, będzie to na pewno ekipa, z którą będę coś tam nagrywał, czy streamował, czy po prostu grał. Prawda, tego typu rzeczy się dzieją na rejonie. No i cóż, dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało na serio, tak wiecie, tak na serio, serio. No i co, no, trzymajcie się, nara.
Through the wastelands, through the highways, and on.